O kurde, jeszcze na mnie jeden. Dwóch jeszcze na mnie.
Stunuję go.
Gas is inbound.
Lewa jeszcze, lewa jeszcze.
Gulag's closed until further notice.
Gdzieś za ścianą jest.
Got an extra valuable offer.
Siemano, z tej strony WłOdAR, witam cię na tym mocarnym gameplayu. Dzisiaj, słuchajcie, rekordzik pobity z, moim zdaniem, nową metą na daleko i jest to Model L. No, myślę, na spokojnie zastępuje XM4, nie jest aż taki no recoil, nie ma aż 100 naboi w magazynku, no ale jest po prostu na tą metę najlepszy. I do tego dobrałem sobie pepesze w połączeniu z gazowymi na blisko to robi istą siekę. Tylko pamiętajcie, żeby sobie zakładać maseczkę. Ogólnie uważam, że granie z tymi gazowymi to też jest po prostu istna meta aktualnie. Pepesza jeden z najlepszych TTK na blisko. No i co, no robi to naprawdę mocny rozpiździel, rekordzik wbity, w końcu się udało tą 30 wbić w tym Warzone. Także obczajcie buildy, testujcie, komentujcie, no i zapraszam do oglądania. Nie no, oczywiście, że to nie będzie to samo, bo to nie chodzi o samą mapę.
We have secured upgraded gear for you. Use it wisely.
To nie będzie, kompletnie nie będzie to samo. Jak tam sytuacja?
Przede mną ucieka jeden na dole. O, dwóch! Jeden jest tu, tu, o. Total absolutny. Jeszcze jeden!
O kurde. To od pleców im biegnę.
Cholera, nie mam kewów.
You're losing ground. Moving.
Jeden leży?
Ten był tutaj tak wyżej na tym murku. Dalej tam siedzi, po kewach jest. U mnie u góry. Idzie dobić.
Squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
No nie ma kewów, ale położy się tam, ja nie mam co mu zrobić. O, jeszcze kolega.
Fajna akcja siadła. Dwa teamki, raz, dwa, rozjebane.
Squad mate redeploying to the AO.
Jest na baju.
Hajs na baju, tak?
Tak.
Hostile UAV in the area. Friendly loadout drops on the way.
Na jedynce dwóch typów było.
Na dole u góry?
Byli na dole, ale mogli wjechać. O, chyba wjechali.
No samo góry. To nie, to inny budynek. No bo to tam poszli.
Ale to drugi budynek? Byli obydwoje?
No tak, na drugim budynku.
A tutaj na klatce schodowej biega.
A, no to jedziemy.
A nie, windą wjechał. A drugi biega klatką schodową.
Plecy bijecie.
A, wbiega, dwa piętry pode mną są. Dwa piętry.
Zjechał linką na dół.
Dobra, ten co wbiegał leży. A na live jest, przy lince tam w budynku. Dobra, leży. I na baju, na baju. Tam gdzie loady robiliśmy.
Dwóch biegnie.
Ta trójka tu jest.
Jeszcze trzech!
Leżą.
Co? Co oni zrobili?
No, jeden ich raszował, a ja ich z góry pyk, pyk.
Jak się tymowali.
You've got a loadout drop inbound.
Ło, tutaj dużo jest przy tym. Dwóch na tym rowerze.
<laughs> Jeden mostem biegnie.
A ten z mostu leży. I za tym rowerem. Jest. Na jedynce za strażą. Dwie ekipy. Jeden tu wbiega schodkami chyba.
Tak, biegnie przed nami, no. I linką.
A drugi tam na górę wbiega. Zero ma kompletne. Kurna, no jakim cudem on żyje? Zeskoczył. Dobra, leży.
Paliłeś tym kasetą?
Nie, ja zabiję mi tego.
A, dobra. Jeden leci na live'ie przede mną. Na zero jest kompletnym.
O Jezu, ktoś inny mnie bije jeszcze.
Zabity. I od tej straży tu jeszcze?
Nie wiem, skąd mnie bił. Gdzieś strzelił raz i przestał.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Ale początek, nie?
Mamy paja do prawej. A linki już tam. No i strzela dalej, no. Walić tego snajpera, gdzieś siedzi na dupie. Linka kop.
No tylko dawaj dolutujemy na bezpa jeszcze. Wiesz, ile brakuje? Coś wyjebał mi. No dobra, chyba będzie już.
Podniosłem.
Mamy.
UAV standing by.
Jeden z tyłu, ale ja bym leciał do przodu, już tam jest czwórka.
Na lodi dwójka.
No. O Jezu, ci pod ziemią siedzą w kanałach chyba.
2 na 0.
Ty, a ja tu wskoczę? Wskoczę, dobra. Jeden się strzela od jedynki. O kurde, od twojej strony od snajpera dostałem.
Ten stąd wyrwał Dzida.
A tam przy jedynce się biją.
Ej, do lodi linkę daję.
Nie, na razie to na tą jedynkę. Potem się cofnę jeszcze na load. Dwóch tutaj mam na openie. Jeden, no, zakewowali się już na bank. Dobra, to ja cofam na load.
A to była tylko jedna ekipa?
No, oni się strzelali, ale chyba pozabijali.
O, wykupili się na tym, na mainie.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Dwóch tam jest na mainie, na jedynce.
Mhm. Widzę, widzę.
Jeszcze snajper w plecy bije.
Jednego biłem tam.
No jeden ma 0 kompletnie.
Na zero jest. Leży.
Powalony jeden.
Dobijam.
Nie wiem, gdzie drugi. A tu Lodi rzucił.
Przed tym, przed loadoutem wszedł.
Dusi się. Ja nie widzę gdzie.
Heads up. An enemy squad
To tym dźwigiem? Ta.
Dostał stuna. Możesz linkę kupić. Ja też mogę.
To czekaj, ja bezpa wezmę, a ty link.
Nie kupię linki, nie ma. Dwa już.
A, dobra. Daję kewy.
Head to the safe zone. You've got gas moving in. Enemy UAV is online.
Czemu Chorski? Gułag, kurde, nie mam siana. Gdzieś...
Linka do lewej jest.
Kurczę, jakiś typ strzelał tutaj ze snajpy.
Są na lince. Jeden jest u góry na dachu, zeskoczył, a drugi chodzi drabinką. Jeden leży, a drugi ucieka gdzieś przede mną. Jest tutaj. Obity na pół zera. Nie żyje.
Nice.
A jak ty masz bezpa, to możemy na linkę się cofnąć.
O kurde.
Enemy UAV overhead.
Się nie będę cofał stąd. Mogę gdzieś tu odpalić zaraz. Dobra, odpalę, bo bieganie tak w ciemno to.
Na baju. Na baju i woda.
Może jeden, kurde.
A to lota, nie? Chyba, czy nie?
Tutaj nie.
A nie, dobra. Może być dwóch na duchu.
Hostile UAV in the area.
Prawy jeden.
I do lewej jeszcze, czerwony.
Jest stunowany.
A w plecy dostałem.
Ja spadłem na dół.
Gdzieś na mnie.
Nie pomogę jak coś. Nie pomogę, bo ja spadam na dół.
Dobra, zabity. A ten drugi przy tobie, nie wiem.
Przy mnie na schodach. Przede mną gdzieś jest, no.
Enemy counter UAV inbound. Friendly buy station deployed.
Aj.
Tu u góry?
Tak.
Down to you now. Step up. Deployable buy station is available. Gas is closing in. Relocating safe zone.
Na swoje jest szybko.
Mhm.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
Masz gułag. Oczywiście chwilę po tym, jak kupiłem.
Care package available for delivery.
On uciekał tą wodą do przodu?
Self. No właśnie, wydaje mi się, że ta. Przede mną się strzelają. O kurde, jeszcze na mnie jeden. Dwóch jeszcze na mnie.
Stunuję go.
Jeszcze kolejni.
Z góry mnie gdzieś biło, no. Muszę chyba podnieść jakiegoś.
Nie masz ammo? Nie masz.
Move to
Nie masz.
Tu w środku raczej są.
the safe zone. Gas is inbound.
Ta, schody.
Przede mną. Dwóch.
Nie żyją.
Jeszcze inny team.
Do wody zeskoczył. Drugi do wody zeskoczył. Tam płynie.
Odkopuję jeszcze. Na baja mamy po drodze.
Mama
Tu jakiś snajper.
Tu gdzieś z przodu, no ten drugi budynek tam dalej. Jeden minus, drugi zeskoczył na dół. Chyba też wodę zagrał, co?
Kurde, on powalił się sam.
On musiał mieć selfa.
Może. Dobiłem.
UAV standing by. UAV available for tasking.
Kopuła zeskoczyli na dół.
Dwóch zaskoczyło.
Woda. Ja tam lecę do lewej bardziej. O Jezu, coś mnie bije.
To ja też już przelatuję. Oni smokują sobie. Odjechali kładem, kurde. Do lewej, na baja?
Coś było tutaj na cargo.
Coś było, no.
No, można to bounty wziąć po drodze.
Jest tutaj. Dobrze.
Tracking a high-value target.
Ja palę bezpa.
Weapons hot.
Z przodu jeden.
High-value contracts are in play. More risk, more reward.
UAV standing.
Gas is inbound.
Lewa jeszcze, lewa jeszcze.
Gulag's closed until further notice.
Gdzieś tu za ścianą jest.
Got an extra valuable opportunity.
Jeszcze?
Nie, no jeden był chyba, nie?
Jeden.
Loadout drop headed your way.
Boże, jeden na duchu już. Palę bezpa jednego.
Zapalam. Jest, spaliłem.
To lipa.
Jest za murkiem.
Kurde, niebezpiecznie tutaj będzie fest.
Ja ci patrzę, biegnij.
Head to the safe zone.
Zaraz spojrzę, zaraz spojrzę.
Gas is closing in.
Ja już przebiegłem.
Dobra, dobra, dobra.
O, tancerz.
Górka jeszcze. Dobra, ta górka. Dropa sobie dali od tego baja tutaj jeszcze. Palę bezpa.
Jak górkę będzie, możemy ich holdować.
Kurde, oni biegną tam. No, rzeczywiście górka lepsza.
Bo już pod górkę podbiegają, zobacz.
No widzę, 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 widzę.
Jeszcze przede mną jest ten typek, nie? Jeden. Dwóch w sumie przede mną.
Gdzie? A tam, dobra.
Przede mną.
A ty z tymi może mi pomożesz najpierw?
No, jak ja zacznę strzelać, to jestem dynka.
Dobra, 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 to luz, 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 luz.
Targets evade. Contract is full.
Jeszcze jeden ziomek. Jeszcze jeden gdzieś przede mną był.
Tam ucieka tam.
Ziomek na zero.
I tutaj od tego baja się biją fest.
No tam, na budynku tutaj, no, no, no. A to Laudi bije.
Jeden tutaj na balkonie jakby. Kurde, zeskoczył dalej w stronę baja.
10 remaining. Keep pushing.
Gas is moving in. New safe zone located.
Jeden krak w środku.
Jest tam?
Drugi krak. Krak. Jeden przez okno wyskoczył.
Jeden w środku, drugi ta wyskoczył. Kurde, oboje tak zero.
Ja nie żyję. No. Dobijemy zaraz za murkiem.
Nie, nie, nie.
A, nice. Chcemy tapnij. A dobra.
Podnoś się, podnoś się lepiej. Biorę bezpa. Amo jak możesz kup. Albo dobra, ja już kupię. Tylko daję od razu, bo flarę mam. Górka dwóch, nie? Uwaga tą górkę.
No.
Na nich się trzeba skupić najpierw.
No sam tam biegają. Pod nas podbiegają.
No wiem.
Za Laudi jest. Widział mnie.
Jeden za load i drugi wyżej. Walę do tego wyżej.
Ja podbiegam ten czas.
Zero ma ten wyżej. Kompletne zero. Powalony, drugi za loady. Musisz go zrobić z tego loady, bo ja nie mam gazu. Zajebiście.
Przede mną. A to dwóch jest, okolipka.
Dwóch, dwóch, dwóch. Nie widzę ich. Jest górka jeden. Na zero, powalony. Drugi przede mną.
Finishima.
Kurwa, co? Ho, ho, ho! Ja pierdzielę mordy, co tu się odjebało?